Witam na kanale Karty To Moja Pasja. A dzisiaj na odcinku otworzymy sobie osiem saszetek z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć. No to zaczynamy z pierwszą saszetką. Mamy fansa Lautaro Martinez. I piękna karta wpada. Kylian Mbappé. Karta Elite. Piękna. Ją tutaj położymy. Martineza też w sumie tu położymy. Dobra, no i co tu jeszcze mamy? Mamy Hiszpanię, Merino, no i bazóweczki. O, mamy Turana z y, Interu. Dobra. Jedziemy z drugą saszetką. I co tu mamy? Fansa, Norwegia, Degard i kolejna karta Elite. Pięknie. Moja niestety powtóreczka, ale jest. To jest Rike. No i jeszcze Dominator z Olympiakosu. Burgat. No i trzy bazóweczki. Milan, Barcelona i Olympiakos. Jedziemy z trzecią saszetką. Ale mi się poszczęściło. Dobra. I piękna karta fans. Lamine Yamal. Patrzcie. O. Lamine Yamal na fans. Karta fans. Piękna karta. Mamy kolejnego fansa. Legenda z Realu Madryt. Mamy Titana. Rudiger. I bazóweczki. Takie trzy. Dobra. Jedziemy z czwartą saszetką, czyli połowa za nami.
Fans. Bayer Leverkusen. No i piękna karta Elites. Kolejny raz. E, to jest Alisson. Piękna. Co tu mamy jeszcze? Mamy jeszcze Francję. Power Up. Tu mamy Real. Valverde. Bazóweczka. Bazóweczka i Milan bazóweczka. Czyli połowa za nami. Jedziemy z ostatnią połową dzisiaj na tym filmie. O, piękna. Piękny fans. Koundé. Co tu mamy? Mamy fansa. Van Dijk. Kolor niebieski. Mamy Emiliano Martinez. Na karcie Power Up. Power Up. I trzy bazóweczki. Atletico, Olympiakos. I jakiś ten klub jeszcze, nie wiem, jakoś. Dobra, jedziemy z kolejną. A może trafimy Golden Ballera. Mamy Haalanda, Norwegia, fans. Mamy Kane, Harry Kane, fans. I mamy Dominatora P S V, Pepi. I mamy trzy bazóweczki. Jedziemy z piątą saszetką. Liverpool, fans. Kolejny fans, Ajax, Hatto, Hatko. Mamy logo Milanu, Rafinha, Mendes i zawodnik z Interu. Jedziemy z ostatnią saszetką na dzisiejszym odcinku. Dobra. Olympiakos, fans. Bayer Leverkusen, legenda yy, Bayernu Leverkusen, fans. Sanhider. I tu mamy Power Up, yy, Hiszpania. I trzy bazóweczki.
Olympiakos, nie Olympiakos. Yy, nie, jak on ten. Atletico Madryt Inter. No a ten to sobie będę musiał przypomnieć. No, no to tak, tyle kart na dzisiejszym odcinku było. Coś nowego na pewno jest. I jeśli się spodobał filmik, to łapeczka w górę, subskrybuj kanał. No i za, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć Wam.